Cześć, witam Was bardzo serdecznie 12 lutego 2024 roku i zaczynamy naszą poniedziałkową analizę kryptowalut. Oczywiście na samym początku proszę Was o lajki, o suby i o komentarze, a my dzisiaj spojrzymy sobie tylko i wyłącznie na kryptowaluty i dodatkowo na gaz ziemny, ale to na samym końcu. Dzisiaj będzie w miarę szybka analiza, troszkę się wydarzyło przez ten weekend, ale zaczynamy standardowo od CoinMarketCap i wzrosty w ostatnich 24 godzinach. Największe zaliczył BIM 14,95%, a największe spadki zaliczył DYM 6,59%. Wskaźnik strachu i chciwości aktualnie na poziomie 70 na chciwości, a Altcoin Season Index trochę nam spadł do poziomu 51. Na samym początku jeszcze wspomnę o fajnej promocji dla moich oglądających na giełdzie BingX. Do zakończenia promocji dokładnie 6 dni. No i można po pierwsze zgarnąć bonus $50 przy wpłacie takiej samej właśnie kwoty lub większej oczywiście. No i przy obrocie na dźwigni, gdzie wolumen przekroczy $3000, dodatkowo wlatuje 100 USDT bonusu do wykorzystania na lewarze maksymalnie razy 10. Więc Was zapraszam z linku pod filmem, a my lecimy sobie standardowo do Bitcoina, który zaskoczył mnie dzisiaj dosyć mocno. Ja rozgrywałem dzisiaj shorta właśnie z 48 tysięcy. No i początkowo bardzo fajnie leciał w dół, ale z 47 760 dolarów odbił dosyć gwałtownie, zaliczając 49 140 dolarów. Ja osobiście zabezpieczyłem oczywiście tą pozycję. Co prawda stop lossa mam na 49 250, czyli cały czas pozycja w grze. No i jest duże prawdopodobieństwo, że tutaj spróbuje nam zgasić ten wystrzał, chociaż nie byłbym aż tak optymistyczny, patrząc jak zaczynają wyciągać pomału tą kolejną świecę.
Ale warto zwrócić też uwagę na interwał godzinowy, no bo tak jak mówiłem poprzednio, jest tutaj jednak bardzo mocne parcie, aby dobić do tych 50 tysięcy dolarów. To jest taka bardziej bariera psychologiczna niż techniczna, ale jest to jak najbardziej wykonalne, chociaż patrząc na order booki, na pewno na tej kwocie będzie tutaj spora ściana sprzedażowa, no i sporo osób będzie chciało likwidować swoje kryptowaluty, które zakupiło w dołku, bo są też tego zdania jak ja, czyli warto realizować zyski. O tym pamiętajcie, a my sobie teraz skoczmy do właśnie order booków i wskaźników od Maximusa. No i widzimy chociażby, że na 49 200 mamy dużo większą ścianę sprzedażową, ale ogólnie patrząc, to po stronie sprzedażowej mamy dużo więcej zleceń niż po stronie zakupowej, więc na to warto zwrócić uwagę, ale też zobaczcie, jak dynamicznie, szybko nam się tutaj order booki zmieniają. No i wskaźniki ProCharts, po których widać ewidentnie, jak przy tym delikatnym zjeździe, gdzie ja aktualnie wchodziłem w tego shorta, jak tutaj mocniej właśnie instytucje zaczęły tutaj bawić się na krypto, ale teraz przy tej podbitce już po raz kolejny właśnie indywidualni kupujący przejęli tutaj pałeczkę. Widać to ewidentnie na wskaźniku CBR. Dodatkowo wskaźniki tutaj pokazujące nam rezerwy bitcoinów raczej bez większych zmian, a stablecoinów troszkę nam tutaj odpływa, ale bez jakichś większych rewelacji. No i lecimy dalej. Zobaczmy sobie Ethereum, które podbiło tutaj nam cena do poprzedniego szczytu. Aktualnie znajdujemy się na 2528 dolarów. No i tutaj można zauważyć, że dużo słabiej sobie Ethereum radzi w porównaniu do Bitcoina, więc jeśli byśmy mieli tutaj dostać zgaszenie właśnie na Bitcoinie, to raczej Ethereum ściągnie nam poniżej 2470 dolarów. Warto też zwrócić uwagę, że dominacja Bitcoina cały czas rośnie, aktualnie powyżej 54% dominacji. A my lecimy dalej, warto zwrócić uwagę na Litecoina, który zatrzymał się przy tych spadkach właśnie w okolicach 70 dolarów i jest to widać w miarę tutaj mocny poziom, gdzie utrzymuje się cena przy lokalnych spadkach.
Lecimy dalej. Kolejnym jest Bitcoin Cash, który w ostatnim czasie mocno tutaj podskoczył z tego względu, że było tam dosyć ciekawe wydarzenie, ale jak widać też zatrzymaliśmy się w okolicach 284 dolarów i to też jest spowodowane właśnie tą podbitką ogólną na krypto. No i aktualne wzrosty to zaledwie 1,4% w ostatnich 24 godzinach. Wszystko też wskazuje na to, że po tym wystrzale możemy dostać właśnie za chwilę zjazd do okolic 235 dolarów, ale pamiętajcie, to nie jest porada inwestycyjna. Lecimy dalej. Kolejnym coinem jest FUN, który dostał dzisiaj bardzo mocny, właściwie przed chwilą o godzinie 15 dostaliśmy bardzo mocny strzał, prawie tutaj zaliczając opór. No i ten wystrzał został bardzo szybko zgaszony. No i tak jak widzimy przy tych poprzednich wystrzałach, nawet teraz przy tej podbitce, która była na krypto, nawet nie doleciliśmy do tego oporu, co może nam tutaj dać sygnał, że za chwilę będziemy przebijać te lokalne dołki. Lecimy dalej. Kolejnym jest near Protocol, który aktualnie odbił się od wsparcia dokładnie na 3 dolary i 8 centów. No i tutaj leci po kolejny lokalny szczyt. Warto zwrócić uwagę, że kolejne poziomy oporu no to jest 3 dolary i 42 centy i 3 dolary i 51 centów, czyli dosyć bliskie tutaj w miarę poziomy, które mogą nam tworzyć fajną strefę do zawrócenia tych wzrostów, ale pamiętajcie, te wzrosty musiałyby jeszcze dobić ponad 5%, aby po prostu do pierwszego poziomu dolecieć. Lecimy dalej. Kolejnym, który dzisiaj wygląda dosyć ciekawie, to jest coin OCTA, który przy tych spadkach, które miały miejsce, odbija się bardzo fajnie od czerwonej linii trendu wzrostowego. Jednak przy tej podbitce, która teraz była, niestety, ale OCTA zatrzymała się dokładnie na tym oporze na 60 centów, więc prawdopodobnie za chwilę będziemy atakować po raz kolejny czerwoną linię trendu wzrostowego. I z kryptowalut to wszystko tutaj w tym zestawieniu. I jeszcze tylko zobaczmy sobie pozycję na gaz ziemny, który jak zerkniemy sobie na interwał dzienny, widzimy, że jest naprawdę nisko od szczytu. No i aktualnie jest bardzo dużo szansa, że odbije nam wykres ku górze. Ja mam tutaj odpalone dwie pozycje na longa. Pierwszą odpalałem jeszcze w piątek. Pisałem o tym zarówno na Discordzie. Oczywiście wszystko jest rozgrywane na giełdzie BingX. I dzisiaj dostaliśmy bardzo mocną lukę, gdzie cena spadła dosyć gwałtownie w porównaniu do piątku i zaliczyliśmy ponad 3% spadku. No i tutaj w tym miejscu, jak tylko się otworzyła ta luka, no to było wiadome, że będzie tutaj próba zamknięcia tej luki, dlatego tutaj też otwierałem drugą pozycję na long. No i czekam, jak w tym tygodniu sytuacja nam się tutaj rozwinie. Jeżeli nie będzie tutaj w tym tygodniu mocniejszego odbicia, wybijającego chociażby ten szczyt z 9 lutego, no to będę bliżej piątku zamykał te pozycje, nieważne czy będą na zysku, czy na stracie. Dziękuję Wam za dzisiaj, no i słyszymy się oczywiście jutro. Jutro zerkniemy sobie na indeksy i jeszcze na inne towary. Do usłyszenia, do jutra. Hej.